Siemanko widzowie, z tej strony Lunar i dzisiaj jesteśmy w samochodzie wuja. Tak, będziemy jechać na opóźnione żniwa do Boćkowa i przepraszam, to nie były Pyśkowice, tylko Boćkowo do Edka i Mariana, a z tyłu tam siedzi wujo. Witam, witam, witam. No i ja jestem teraz w Passacie wujka, no bo polonezem takim szybkim to by się nie wypadała i także wujo, że wujo będzie pewnie coś tam pił, a ja tak nie przypadam za piciem, to że ja bym lepiej wracał. Ale no wyjeżdżamy sobie właśnie do Boćkowa. No opóźnione żniwa. Tak dbali o to pole, poprzykrywali, że zrobili jakiś eksperyment i poznacie przy okazji Edka i Mariana, że im to pole jakimś cudem tam przetrwało. U nas, jak widać, a u nich jeszcze piękna, ładna pogoda. U nich to w ogóle jakieś inne uniwersum trochę. Jakby, ale no. O. Może coś włączymy, jakieś radyjko. O. I co? My chyba będziemy się widzieć już w Boćkowie na miejscu, bo to jest kawałek tak w zasadzie drogi. I młody, no. Tylko ty, bo ja chyba telefonu zapomniałem. Nie, dałeś mi go przed wyjazdem. O, to sorry. No, gdzie to już będziemy jechać? Jeszcze tak w zasadzie kawałek i... No ładne jest to Szpakowo. Przyznam. Właśnie minęliśmy niedawno dom ja Miłosza, tego, co handluje piłami. Dobra widzowie, my będziemy się widzieć raczej w Boćkowie. No, my już widzowie wjechaliśmy właśnie do Boćkowa. Jak widać, ja trochę muszę... Jak widać, jest tu trochę długa prosta, więc na spokojnie se pojedziemy. I tu musimy chyba zakręcić, co nie? O. Tylko.
Bo nie wiemy, jakie oni mają dokładnie pola, ale... No. Tu się zakręca. Kurde, mieli tą bramę zakładać, ale ze względu na ich kombajn, że się w bramie nie mieści, to nie zakładają. Dobra, wujo, wychodź tam. Wyszedłem, wyszedłem. No, my teraz idziemy tutaj do nich zapukać, zawitać ich. A no bo ja kogo widzę? Siema, kuzyn. No siema, siema. No, cześć wujo. Cześć, cześć. No, jak tam u was? Przyjechaliście na te opóźnione żniwa? No bo my to tam z wujem Marianem to opracowaliśmy jakiś taki ten, że nam jeszcze się do jesieni podtrzymały te żniwa, ale już tam powoli zaczęły się ususzać. No to co? Zbieramy. A że wy jesteście takimi doświadczonymi rolnikami, no to my was wezwali. No bo co to tam? Jakby co, wujo Marian jest tam w drugiej, w przybudówce. No, ja to na razie się leżałem, oglądałem telewizję. Zaraz właśnie założyłem kurteczkę, zarzuciłem. No i ja mówię, wychodzę na ten nadwór. No. Także możecie iść go tam odwiedzić. On pewnie tam siedzi i ogląda te swoje złote łany. Tak się ostatnio wkręcił w ten serial. Rozumiem, rozumiem, no jest to fajny serial. No, mi się podoba. No, już dawno go nie oglądałem, odkąd zaczęli wycofywać go tam z telewizji. Ale no dobra, my tam go zaraz odwiedzimy. No trzymaj się, Edzio, się trzymaj. My to tam jeszcze idziemy do tego Mariana zobaczyć, jak to tam u niego leci ten czas, życie. No, bo no to stary chłop, ile to on teraz ma już lat? A no bo tam po 50 jest chyba. Nie wiem, to ja starszy, ale no, żeby dbał tylko o to zdrowie. No chodź, młody, idziemy. No trzymaj się tam. No, ja zaraz wyciągam traktora, podłączam autosankę i jadę. No, dobra młody, chodź no. Zamknąć drzwi? Można, można. No, teraz tylko do tego Mariana iść. No, dawno chłopa nie widziałem, ciekawe jak się trzyma. A no bo ja witam ciebie. Boże, Krzychu, kupę lat się nie widzieliśmy. Ostatnio jak ty byłeś tu chyba u nas na Boćkowie, to ile to lat minęło? Z 5? To ja to już mam 56 lat. A ty to zgaduję 61.
A no bo żeś zgadł, zgadł. No, ty weź no mi daj tego kluczyki do tego traktora. No i co, ja idę chyba odpalać. A młody to co tam został z tym Edziem? No, tak się chłop rozłączyć nie może od tego kuzyna. No. No tak naprawdę to się poznaliśmy przez niego, no. No tak, tak. No, ty dobra, daj mi tego kluczyki do traktora jakiegoś. Dobra, to masz tu do Zetora. No, ja idę odpalać. Nie wiem, przyczepę podłączać, coś. Tak, tak. Jak jest tu tamto pole, to zajedź tam na takie właśnie, jak jest naprzeciwko gospodarki takie z wapnem zrobione, to tam koło z tego wapnem jest właśnie z pszenicą. To właśnie na tamto pole zajedź traktorem. A my zaraz tam weźmie tego młodego Julka i co no? Będziemy jechać. No, to jest dobry pomysł, dobry, dobry. A my to jeszcze będziemy się gadać z tym gościem, co tam handluje, z tym Miłoszem. O tą piłę Stihla, bo mieliśmy kupować, a w ogóle nie kupiliśmy. Dobra, to ja pędzę do tego traktora i tam zaraz się spotkamy na tym polu. Oj no ludzie, to jest taki miły człowiek. Wieki go się nie widziało. No, to tak zmilał. A oczywiście zetorek robiony pod Ursusa, co nie? <laughs> No dosłownie jak jeden do jeden prawie, że nasz Ursus. No, ale no to dobrze, ma też swoje plusy, bo też głośny silnik, taki widać, że na starego wygląda. Ale no co ja mam poradzić? No, części nie chce im się wymieniać, no to tak chodzi. Ale to też ma swój urok, bo widać, że taki jeden ze starszych tych Ursusów. No, młody jeszcze teraz nie siedział tam ciągle z tym Edkiem, to by może teraz on jechał tym ciągnikiem, a nie ja. Ale no pewnie zaraz kombajna wsiądzie. Jedzie, będzie mu tam pomagał, żeby się tam nic pewnie nie zatykało w kombajnie. No najprawdopodobniej to całe dzieciństwo ze sobą spędzili. No, to po prostu muszą być nierozłączni.
Dobra, my już po tych żniwach wróciliśmy z Rowicali do Szpakowa. No, udało się wszystko zgodnie z planem poszło. Wujo pogadał z Marianem, że oni teraz jakby do nas przyjeżdżają. Ale no co no.
Zaraz kończymy to dobre. No, wujo chyba się obudził, bo on się taki zmęczony, bo pił razem z Marianem. Zmęczony wujasek się chyba obudził. O, młody, a my już na miejscu? Tak, wujo, na miejscu, na miejscu. Dobra. To ja ci tutaj Passata zostawiam. Ty już sobie tam dalej jedź. O, młody, dzięki za podwózkę. Ja jadę. No, a my, widzowie, kończymy to dobre. Wszystkiego najlepszego z okazji Halloween. Choć nie wiem, czy ktoś to w ogóle dzisiaj obchodzi, ale pewnie tak. No, także trzymajcie się. Pa!